Bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i
W Miejsko-Gminnym Domu Kultury w Lewinie Brzeskim odbył się trzydziesty drugi Wojewódzki Przegląd Zespołów Kolędniczych Herody dwa tysiące siedemnaście. Uczestniczyło w nim osiemnaście zespołów, a przez scenę przewinęło się ponad sześciuset młodych i dorosłych artystów.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Przez trzydzieści dwa lata na deskach naszego Domu Kultury ponad dziesięć tysięcy uczestników, ponad pięćset zespołów ze stu czterdziestu paru miejscowości województwa opolskiego. Czyli ta sieć jest taka równo rozłożona. Na tych deskach już różne rzeczy widzieliśmy. Było trochę politycznie, było tak w nawiązaniu do współczesności, było nawet trącenie juchy niedźwiedzia, gdzie dopiero po spektaklu się okazało, że oni prawdziwe wino dawali do próbowania zamiast krwi. Także już to było trochę i tej współczesności, jak również tradycji. Z tym, że bardziej nam zależy na tym, żeby kultywować tradycję obrzędu kolędowania i to nam się udaje.
Się nie kupuje, tylko ofiaruje.
Od początku są dwa berła zrobione jeszcze przez Zdzisława Bartoszka. W każdej kategorii jest piękne berło, zresztą na scenie ono od początku tam są postawione. Plus oczywiście bardzo atrakcyjne nagrody od marszałka województwa, od innych sponsorów, których mamy dzięki Bogu od lat i stałych i dobrych.
Pierwszą nagrodę i berło Heroda otrzymał zespół Bukszpan Zielony z Uniwersytetu Trzeciego Wieku z Prudnika. W tej kategorii jury przyznało też dwa równorzędne trzecie miejsca, które zajęli Grupa Teatralna Środowiskowego Domu Samopomocy Magnolia w Opolu oraz Grupa Kolędnicza z Gminnego Ośrodka Kultury w Dobrzeniu Wielkim.
Państwa prosimy o zejście, dobrze, bo nie mamy możliwości wręczenia nagród.
Wśród zespołów dziecięcych pierwsze miejsce zajęły Karłowickie Pszczółki z Karłowic, drugie miejsce jury przyznało Diabelskim Aniołkom z Mąkoszyc, gmina Lubsza, i Kolędziołkom z Kałkowa, a wyróżnienia zdobyli zespół teatralny ze Szkoły Podstawowej w Dębskiej Kuźni oraz teatralny zespół klasowy Urwi Połcie z Łubnian.
Służę. Jestem tak jakby O, dobre słowo.
Ogromną rolę pełni opiekunka, dlatego że to ona jak gdyby nadaje cały rytm temu wystąpieniu, tej inscenizacji. Oczywiście dzieci też mają swoje pomysły. Znajdujemy w różnych miejscach inscenizację, później je troszeczkę przerabiamy, <laughs> czyli dodajemy swoje własne teksty, swoją własną grę. Dzieci bawią się przy tym właśnie, trochę się wygłupiając, trochę to zmieniając. E, Oczywiście im dłużej występujemy, tym są ciekawsze występy tych dzieci, role pokazywane i one oczywiście za każdym razem są inne i inaczej zagrane.
Maria Panna dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty ono pielęgnuje.
Występujemy dlatego, że mamy z tego radość. Ja występuję, um, ponieważ um, podoba mi się to.
Nasze pomysły bierzemy z głowy oraz internetu.
Występujemy dlatego, ponieważ chcemy coś osiągnąć, lubimy to.
Rodzice mówią, że jestem dobrą aktorką i że śmiesznie gram i no i bardzo to lubię.
Na uczestników konkursu posypał się deszcz nagród, także od Fundacji Ludzie, Środowisko, Ekologia, która promuje mieszkańców wsi i obszary wiejskie. Wojewódzki Przegląd Zespołów Kolędniczych Herody dwa tysiące siedemnaście był zorganizowany przez Miejsko-Gminny Dom Kultury w Lewinie Brzeskim pod patronatem Marszałka Województwa Opolskiego.
Grajcie, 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 kolendę owce, ludziom na radość, Bogu na chwałę. Dzwońcie, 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 dzwoneczki małe.
Program sfinansowała Fundacja Ludzie, Środowisko, Ekologia.